Cześć, wysyłasz mnóstwo CV, ale nikt nie odpowiada? Nie masz profilu na LinkedInie albo masz, ale w sumie nic się na nim nie dzieje? Chodzisz czasem na rozmowy, ale nie jesteś pewny, czy dobrze odpowiadasz na pytania rekruterów? To dobrze trafiłeś. Zapraszam Ciebie na warsztat pod tytułem Jak zdobyć pracę w dużej firmie. Dlaczego w dużej? No bo w takiej mam doświadczenie i tu mogę zdradzić Ci więcej wskazówek, żeby się po prostu odnaleźć w tej rzeczywistości. Ponadto dowiesz się, jak dostosować swoje CV do konkretnych ofert pracy, jak uzupełnić profil na LinkedInie tak, żeby być widzialnym dla rekruterów. Poznasz techniki odpowiedzi na pytania, które najczęściej zadają rekruterzy. Wymienisz się doświadczeniami z innymi uczestnikami, którzy mają przed sobą to samo wyzwanie co ty. Zapewniam świetną atmosferę, przyjazną, wspierającą. Warsztaty potrwają 4 godziny. Widzimy się w coworkingu W uszach są Pegazy już 15 marca. Są to warsztaty stacjonarne, także będziemy tutaj razem ostro współpracować. Jeżeli masz chęć, zapraszam Cię do zapisu.